Nagrałem kiedyś film o nawijaniu żyłki w podkaszarce elektrycznej. W ubiegły weekend popracowałem trochę kosą spalinową Husqvarny. Przy okazji czyszczenia postanowiłem zdemontować kasetę i pokazać Wam, jak żyłkę nawija się w Husqvarnie. Tu jeszcze trochę żyłki jest, więc nawinę tą samą z powrotem. Żeby zdemontować kasetę, należy wcisnąć te dwie blokady. Jeśli się do tego użyje dwóch rąk, to to jest o wiele prostsze. Ja używam jednej, bo w drugiej trzymam kamerę. Jedna ze szkół uczy, żeby w przypadku, kiedy nawijamy nową żyłkę, odmierzyć jej sobie dwukrotną długość rozpiętości ramion. Będziemy jej wtedy mieli około trzech metrów. Nie przekroczymy pojemności bębna. W różnych kosach mogą być różne patenty na zaczep żyłki. W Husqvarnie jest właśnie taki. Końce żyłki wywlekamy na zewnątrz przez pokazane tutaj prowadniczki. Na start kosy najlepiej zostawić sobie tyle żyłki, żeby pokazany tutaj mechanizm za dużo nam jej nie uciął. A tu chciałem pokazać, że kosa kosi, no ale jedną ręką to sobie można.